Trzeba zapytać. Słuchajcie, czy każdy dostał? Kto nie dostał? Tak? No chodź.
Mamy jeszcze jedną prezentację.
Słuchajcie, ja tutaj oficjalnie chciałem panu dyrektorowi przekazać dla was zaproszenie na ten jutrzejszy mecz. Na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną praktycznie wszystkie wejściówki się sprzedały. Także jutro będzie naprawdę niewielka ilość tylko do kupienia dla kibiców. Wy macie to szczęście, że dostajecie od nas w prezencie wejściówki na ten jutrzejszy mecz. Mam nadzieję, że wszyscy tam się stawicie razem z wychowawcami, z panem dyrektorem. Także bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Na pewno będziemy kibicować drużynie Południa. A chcemy Wam tu zaprezentować coś, co robią nasze dzieci. To jest... No to są bębny. Może to niektórych z Was tutaj pobudzi do jeszcze lepszej gry.
Teraz od razu jest występ?
Tak, tak. Proszę usiąść jeszcze chwilę. To jest występ naszych dzieciaków.
Ja jeszcze bym prosiła, korzystając z okazji, have some performance for us, okay? Sit down and we will look at some performance the, uh, the, the kids uh, prepare for us, okay?